Według obecnego stanu wiedzy odpowiedź jest oczywista. Tak, należy stosować właściwie dobrane ćwiczenia fizyczne. Nie zawsze jednak tak było. Jeszcze 3 wieki temu uważano, że osoby chore powinny leżeć w łóżku i nie przemęczać się. Pierwsze doniesienia o leczniczym wpływie wysiłku fizycznego pochodzą z drugiej połowy XVIII wieku. Natomiast według obecnie panujących standardów właściwie dobrany wysiłek fizyczny powinno się stosować w każdym stadium choroby nadciśnieniowej pochodzenia pierwotnego. Pierwotnego, czyli takiego, które nie jest efektem innych chorób. Zbyt wysokie ciśnienie krwi jest efektem nieprawidłowej pracy wielu układów: układu hormonalnego, krwionośnego oraz nerwowego. Jesteśmy wtedy narażeni na zawały serca, udary mózgu oraz inne choroby. Właściwie prowadzona rehabilitacja ruchowa nie ogranicza się tylko do obniżania ciśnienia tętniczego krwi w hipertensji pierwotnej. Na przykład po wysiłku możemy być mniej zestresowani. Jest to przykład działania na układ nerwowy. Ponadto poprawia się skład naszej krwi, zwiększa się elastyczność naszych naczyń krwionośnych, jak też poprawia się unaczynienie serca oraz innych narządów. Pojawia się unaczynienie oboczne. Ponadto poprawia się gospodarka hormonalna naszego ciała. Fakt, że ćwicząc wraz z potem wydalamy nadmiar sodu, również ma pozytywne znaczenie w leczeniu choroby nadciśnieniowej. Jeżeli badając sobie ciśnienie krwi okaże się ono zbyt wysokie, należy chwilę odpocząć i powtórzyć pomiar. Jeżeli i wtedy wyniki przekroczą 140 na 90 mm słupka rtęci, należy bezwzględnie udać się do lekarza. Stosowanie leczenia sposobami domowymi uważam za niedopuszczalne. Uznaje się, że w około 10% przypadków choroba nadciśnieniowa jest wynikiem niewykrytych chorób. Może to być na przykład choroba nowotworowa, a wtedy stosowanie leków poleconych przez sąsiada czy ćwiczeń nie da nic, a może okazać się szkodliwe.